Dobra, tylko ustawię kamerę.
Cześć,
Nie wiem. Czekajcie. Kurwa. Będzie widać moją bramkę tylko.
Boże, czekaj, czekaj.
Jest git teraz.
Ale patrz. To możemy ustawić.
Kurwa, telefon jest.
Pa. To ustawiamy.
I na tym telefon, pa. Ale postaw tak, jak żeby... Patrz, postaw tak, bo tutaj oprę telefon. To jest mądre. Czekaj i zobaczymy, jak się kameruje. Kurwa, w gwiazdy jest kamera.
Bo tak średnio.
O!
Proszę do dziury, kurwa.
Ej, pa tu, kurwa.
Jakbyś tu...
Ej!
Jakiś patyczek, czekaj.
Ej, czekaj, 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 pa.
Patka, patka, patka.
Patrz. Stoi. Kurwa.
Patka jakaś.
Podstaw tu patkę. Darek. Nikogo nie ma, ale dobra. Ej, stoi. Stoi.
Brawo.
Możemy grać.
O kurwa, sorry. A na okno leciało.
Ja pierdolę.
Co? Nie, kurwa, tu.
Co jest, Gerber? No ja pierdolę. Nikogo jeszcze nie było na streamach. Nawet. Ej, dwie osoby są, Eryk. Nie wiem.
Kurwa, ciężko.
Chyba żeby na Instagrama zrobił.
Na czym zrobiłeś?
Na YouTubie. A to na Instagrama robimy.
Na Instagrama.
Na Instagramie wbiją jakieś Olibej.